O, gradzik był. Proszę bardzo. Wyostrzy się, wyostrzyło się. Był gradziuś. Idziemy sobie dalej, patrzymy. No, środki chemiczne na utrzymanie zawiązków zrobiły swoje nawet tutaj na dole. No, zobaczcie, jest ciekawie. Jest spoko. Jest zbite gradem gdzieniegdzie. No ale co zrobić? Idziemy dalej, nie? Tyle o ile to jest sad przemysłowy, więc no ten grad to tak nas grzeje, nie ziębi. No dobrze by było, żeby jednak nie było tego gradu. Wiadomo, że zawsze człowiek przeżywa, nie? Jak jest grad, jak jest mróz, jak się grzyb wpieprza, czy inne wiruski. No ale cóż, od tego się na pewno nie uchronimy. Od gradu jedynie siatkami, od mrozu dyszami. Inwestycje, inwestycje. No i proszę bardzo. Tak z daleka drzewa wyglądają na chore, tak? Bo same gałęzie, nie ma liści. Ale same gałęzie, nie ma liści, no bo wszędzie są jabłka.
Możemy tutaj wam zobrazować uderzenia, jak mi się da. O, proszę bardzo. Tak. No są. Co zrobić? Walczyliśmy też z grzybem. Grzyb też jest generalnie gdzieś tam. Nie gdzieś tam, tylko wszędzie przyjarany. Idziemy teraz zobaczyć na dole, co tam się dzieje. Martwią mnie te chmury, te strzały, bo już nie chciałbym, żeby tutaj oj, grad przechodził, bo już będzie nam na ten rok tych wszystkich przygód parchowych, nieparchowych. <laughs> Uniki, Bartuś! <laughs> No, generalnie ciężki rok. Mróz, grad, grzyb, zwójka i mszyca. <laughs> Czyli chyba wszystko. <laughs> Każda plaga egipska. <laughs> Nie wiem, kto nam tak źle życzy, ale dzięki. <laughs>